Na dzisiejszym szkoleniu skupimy się w praktyce na diagnostyce systemu T P M S oraz na ponownej nauce pozycji, mm, na przykładzie samochodów, e, Opel Corsa i Kia ProCeed. Diagnostykę systemu T P M S robimy zazwyczaj w sytuacji, gdy na desce rozdzielczej samochodu widzimy palącą się kontrolkę, mm, aby sprawdzić, czy nie ma w historii jakichś błędów lub czy po prostu czujnik, e, czy jeden z czujników nie jest uszkodzony. Oczywiście, aby przeprowadzić, e, tą diagnostykę, musimy wybrać, e, tryb zaawansowany, mm, odpowiedni model pojazdu, tutaj w tym przypadku Opel Corsa, mm, rocznik dwa tysiące siedemnaście. E, Wybieramy diagnostykę systemu T P M S, mm, i w instrukcji widzimy krok po kroku, mm, opisaną całą procedurę. W pierwszej kolejności musimy odczytać czujniki na wszystkich kołach, mm, począwszy od e, lewego przedniego koła. Jeżeli byłoby też koło zapasowe, no to oczywiście je też musimy odczytać. Mm, Następnie podłączamy kabel O B D do, mm, centralki pojazdu mm, i sprawdzamy, czy w historii nie ma zapisanych jakichś błędów. Diagnostykę systemu T P M S, y, rozpoczynamy od, y, odczytania wszystkich czujników, mm, zaczynając od, y, przedniego lewego koła. I tak samo musimy odczytać wszystkie kolejne, czyli prawy przód, y, i tak samo tylne. Po odczytaniu wszystkich czujników należy podłączyć O B D i włączyć zapłon. Trwa łączenie z pojazdem. Odczyt powiódł się i na końcu otrzymujemy informację, że, y, nie ma żadnych błędów w centralce pojazdu i wszystko jest ok.
Teraz zajmiemy się procedurą ponownej nauki pozycji. I na początek należy sobie odpowiedzieć na pytanie, po co i kiedy się ją robi. Robimy ją w, zazwyczaj w sytuacji, gdy programujemy nowe czujniki do kompletu kół lub na przykład wymieniamy jeden z uszkodzonych czujników, ale zdarzają się też sytuacje, gdy zmieniamy pozycję kół. Oznacza to, że na przykład wcześniej lewe tylne koło dzisiaj jest założone na prawy przód, no i w tym momencie też centralka pojazdu nie współpracuje prawidłowo z czujnikami i tą ponowną naukę pozycji należy przeprowadzić. I możemy ją przeprowadzić statycznie lub wgrać te nowe numery poprzez O B D. I na przykładzie Opla Corsy przeprowadzimy to w sposób statyczny, a na przykładzie Kia ProCeed przeprowadzimy tą procedurę poprzez O B D. W dalszym ciągu na przykładzie Opla Corsa przeprowadzimy ponowną naukę pozycji. Zrobimy ją w sposób statyczny. Wybierając staty-, statyczną ponowną naukę, mamy krok po kroku opisaną procedurę, co należy zrobić. Punkt pierwszy to zaciągnięcie hamulca ręcznego. Następnie należy włączyć zapłon. Po włączeniu zapłonu mamy informację, że za pomocą lewego kierunkowskazu na komputerze pojazdu należy wybrać tryb ponownej nauki. Przechodzimy do ciśnienia w oponach. Przytrzymując przycisk set wymuszamy tryb ponownej nauki. Zatwierdzamy. I pojedynczy sygnał dźwiękowy mm, oznacza, że auto jest w trybie ponownej nauki. Następnie odczytując każdy z czujników, zaczynając od lewego przedniego koła zgodnie ze wskazówkami zegara, odczytujemy każdy czujnik. Tak jak wspomniałem, procedurę zaczynamy zawsze od lewego przedniego koła. Tutaj dodatkowo widzimy też palący się kierunkowskaz, co dodatkowo sugeruje nam, że właśnie to koło mamy w tym momencie odczytać. Pojedynczy sygnał dźwiękowy dał znać, że po prostu odczytaliśmy czujnik i możemy przejść do kolejnego. Po odczytaniu ostatniego koła y, powinniśmy usłyszeć taki podwójny sygnał dźwiękowy, co oznacza, że procedura została zakończona prawidłowo. E, następnie tester informuje nas, że e, powinniśmy podłączyć się do gniazda O B D pojazdu e, i włączyć zapłon w celu sprawdzenia, czy nie pojawiły się w centralce jakieś błędy.
Jak pamiętacie ze szkolenia, aby przeprowadzić ponowną naukę pozycji poprzez O B D w Kia ProCeed, e, potrzebne jest urządzenie, które ma dostęp do internetu, dlatego do tej procedury użyjemy Autela I T S sześćset. E, w odróżnieniu od pięćset osiem, tutaj najpierw najlepiej jest podłączyć się do gniazda O B D i skorzystać z dekodowania V I N u, bo wtedy tester sam dobierze nam odpowiednią markę i rocznik pojazdu. Więc zaczynamy od tego, że podłączamy V C I do gniazda O B D samochodu. Włączamy też oczywiście zapłon. Wybieramy autodekodowanie. Musimy zaczekać na połączenie V C I z testerem. I po zdekodowaniu V I N u możemy przejść do wszystkich, e, operacji, które chcemy przeprowadzić. Jak możecie zobaczyć, tutaj wszystko bardzo czytelnie widać. Mamy kilka zakładek. E, tutaj możemy bez problemu przejść od jednej do drugiej. E, tutaj możemy przeprowadzić w tej zakładce ewentualną jakąś diagnostykę, zaprogramować czujniki, mm, no i przejść do ponownej nauki pozycji. Tutaj na dole mamy opisane, mm, szczegółowo procedury, jak należy ją przeprowadzić. Mm, należy się tutaj upewnić, czy, mm, skrzynia biegów jest w pozycji P, mm, oraz zaciągnąć, e, hamulec ręczny. Następnie oczywiście powinniśmy się upewnić, czy ciśnienie opon jest prawidłowe, e, i zaczynając od lewego przedniego koła, zgodnie ze wskazówkami zegara, odczytywać wszystkie czujniki. Po odczytaniu wszystkich czujników powinniśmy się podłączyć do gniazda O B D. E, my już to gniazdo mamy połączone, bo dekodowaliśmy V I N. Mm, klikamy następnie O B D Relearn. Tutaj wyskakuje informacja, żebyśmy pamiętali o tym, że niezbędne jest połączenie z internetem. My to połączenie tutaj mamy, więc przechodzimy dalej. Otrzymujemy informację, że, e, procedura została zakończona, mm, pozytywnie. Jak sobie jeszcze przejdziemy do, e, sprawdź, to też widzimy, mm, że są już odczytane numery I D. I na końcu powinniśmy się jeszcze oczywiście, mm, udać w około dziesięciominutową jazdę, mm, żeby sprawdzić, czy nie pojawią się jakieś błędy w centralce pojazdu. I na tym procedura się kończy.